Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam na makijaż. I zanim pokażę Wam, jaką paletę dzisiaj przetestujemy, to szybko powiem, co już tutaj zrobiliśmy. A więc na powiekach mam nałożony korektor z NYXa i jest to korektor Can't Stop Won't Stop w kolorze Alabaster. Tak, alabaster. Bardzo lubię ten korektor, nie tylko na niedoskonałości czy pod oczy, ale przede wszystkim jako baza pod cienie. Świetny jest, naprawdę. Jeżeli jeszcze nie używałyście albo nie używaliście, to koniecznie spróbujcie, bo jest rewelacyjny. Jeżeli chodzi o brwi, bo tutaj już brwi są gotowe, no to niewiele zrobiłam z brwiami, ponieważ ostatnio byłam na laminacji brwi, co okazało się hitem dla moich brwi, które są wiecznie nieujarzmione i jak je dobrze nie wyżeluję i nie dorysuję sobie trochę ubytków, no to to średnio wygląda, a dzisiaj absolutnie nie machałam za wiele kredką, pędzlem i stworzenie tutaj makijażu brwi to była czysta przyjemność. Oczywiście użyłam odrobiny kredki z Golden Rose Long Stay, głównie tutaj na końcówki, bo ja mam raczej liche te końcóweczki, ale przód w zasadzie nie tykałam. Także kredka sprawdza się nadal, ale już nie muszę tak dużo jej nakładać. Bardzo polecam. No i oczywiście wyżelowałam brwi, chociaż powiem Wam szczerze, że gdybym nie miała czasu, to absolutnie bym nie sięgała po żel, bo dzięki laminacji brwi włoski się tak pięknie układają, że to jest w ogóle marzenie. I żel, który używam, to 24 Hour Brow Setter z Benefitu. Nic się u mnie nie zmieniło w tym temacie. No i teraz powiem i pokażę Wam paletę, którą będziemy testować. Naczekała się, przyznaję, bo dostałam ją jakieś 4 dni przed wyprowadzką i wtedy to już nawet sprzęt miałam pochowany, popakowany, także nie było szans, abym wcześniej ruszyła ku palecie z Urban Decay. Jest to paleta, której nigdy nie używałam i na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę bardzo obiecująco. Ciekawa jestem, czy Tak też będzie w rzeczywistości. Ci, którzy oglądają mój kanał regularnie, wiedzą, że ja mam bardzo takie ambiwalentne uczucia, jeżeli chodzi o palety z Urban Decay. Generalnie uważam, że to są dobre cienie, ale chciałabym od nich więcej, czyli chciałabym się bawić kolorami i widzieć, że nałożyłam kilka kolorów, a nie jeden, który się po prostu pomieszał i przez to bardzo często tracimy efekt, na którym najbardziej nam zależy. Zobaczymy, czy tak będzie z paletą Naked Heat. Kiedyś była bardzo, bardzo popularna. Ja jakoś się ominęłam szerokim łukiem, ale cieszę się, że trafiła w moje ręce, bo teraz mogę przetestować i powiedzieć Wam kilka słów na jej temat. Oprócz tego, że dostałam paletę od Urban Decay, to dostałam też miniaturkę sprayu, który znam bardzo dobrze. I jak kogoś maluję, to zawsze używam tegoż sprayu. To jest spray utrwalający makijaż z serii All Nighter, Long Lasting Makeup Setting Spray i ta klasyczna wersja moim zdaniem jest najlepsza i to jest spray, który jest zdecydowanie lżejszy od tego sławnego sprayu z Kryolan. No, tamten to już jest lakier do twarzy, a tutaj mamy utrwalenie makijażu bez takiego ściągnięcia i papierowego efektu. Także ja bardzo lubię ten utrwalacz do twarzy. Mam duże opakowanie, które bardzo często używam, a teraz będę miała takie malutkie na jakieś wyjazdy, z czego też się cieszę, także o utrwalaczu Wam daję znać. A teraz przechodzimy do zabawy paletą. Tak prezentuje się paleta w środku, no i na pierwszy rzut oka, no nie wiem, czy Wy macie też takie wrażenie, że te wszystkie kolory są do siebie bardzo, bardzo podobne? Zobaczymy, jaki mi makijaż wyjdzie tymi kolorami, na pewno ciepły i chciałabym, żeby to był dzienny, może taki lekko ślubny. Przechodzimy do malowania. Zapraszam Was serdecznie na dalszą część filmiku i pewnie zrobimy jakiś voiceover albo muzyczkę, żebyście szybciej obejrzeli cały materiał, bo ostatnio no przeginam trochę z długością filmów. Ja wiem, ale dziękuję tym, którzy oglądają od deski do deski.
Oglądajcie dalej. No i tak się prezentuje paleta, którą będziemy się dzisiaj bawić. Pierwszy kolor, który nakładam pod łukiem brwiowym i w wewnętrznym kąciku, to jest beż, taki satynowy, wręcz powiedziałabym lekko perłowy. Zawiódł mnie trochę, powiem Wam szczerze. No ale to są moje indywidualne preferencje. Teraz cień, którym zaznaczam załamanie powieki i wewnętrzny kącik, to jest taki beżo-brąz i on jest świetnym kolorem do rozpoczęcia jakiegokolwiek makijażu. Bardzo mi się podobał ten kolor, mimo że w kamerze nie widać go tak bardzo. Kolejny kolor to jest bardzo ciepły, wręcz powiedziałabym taki ceglany odcień brązu. Zaznaczam nim zewnętrzny kącik, jakieś załamanie powieki. Nakładam w małej ilości, ale kilkukrotnie, żeby ten kolor rzeczywiście fajnie się rozłożył na powiece i uważajcie, żeby ten makijaż, jeżeli będziecie go odtwarzać lub inspirować się nim, no nie był zbyt ceglany na całej powiece, dlatego trzymamy się zewnętrznego kącika i mocno rozcieramy granice pod łukiem brwiowym. Kolejny cień, który ląduje na moim zewnętrznym kąciku, to brąz, znowu bardzo mocny, ciepły, ceglany odcień. Szczerze mówiąc, po rozblendowaniu ja nie bardzo widzę różnicę między tymi dwoma kolorami, ale nie ukrywam, że fajnie wzmocnił cały makijaż. Czy mi się taki efekt podoba? Myślę, że fajny to będzie makijaż na rozpoczynającą się jesień. No i co? Teraz na środek powieki błysk. Tak miało być. Zapowiadało się pięknie, a na oku wyszła trochę kicha. No niestety nie widać było błysku. To jest cień, który mnie bardzo zawiódł i ratowałam się potem innym kolorem, który mi rozjaśnił makijaż, otworzył spojrzenie. I mówię tutaj o beżowym cieniu, który nakładam w wewnętrznym kąciku i to fajnie właśnie otwiera, odświeża spojrzenie, także nie tylko błysk robi efekt wow, taki beżowy, satynowy kolor jak najbardziej też może nam fajnie odświeżyć makijaż. Kolejny cień, który nakładam, to jest najciemniejszy brąz i chyba taki dość chłodny jak na tą paletę. Nakładam ten kolor wzdłuż linii rzęs, robię taką ala kreseczkę, I to jest kreska mocno rozdymiona, niestaranna. To ma nam po prostu fajnie podkreślić linię rzęs, a nie robić jakąś wyraźną kreskę. No i tuszuję rzęsy, tusz z Benefitu Roller Lash, mój ulubiony. To jest tusz, który robi z rzęs wachlarze. Polecam Wam naprawdę. No i podkład, który też polecam, bardzo go lubię w okresie wiosenno-letnim. To jest NYX Can't Stop Won't Stop. Bardzo fajny, długotrwały podkład, który nakładam w małej ilości i wygląda fenomenalnie. Tak samo jak korektor, również NYX Can't Stop Won't Stop nakładam pod oczami, na nosie, czole, brodzie, no i potem wszystko rozcieram pędzlem, którym nakładałam podkład. I jak już to wszystko rozetrę, wklepię, no to pora wszystko przypudrować. I pudruję tutaj wszystko, całą twarz pudrem z Benefitu Dr. Feelgood, mój ulubiony puder w ostatnim czasie. To jest puder, który robi fajną, satynową, gładką skórę i bardzo dobrze utrzymuje mat nawet podczas upałów. Także też polecam. No i teraz muszę podkreślić policzki. Mój ulubiony, już znany Wam bronzer z Pierre René, kolor Chili Bronze i róż, który dawno nie używałam, czyli Coralista z Benefitu. Bardzo ładnie odświeża i podkreśla policzki. Teraz podkreślimy dolną powiekę i w zasadzie nakładam te same kolory, które używałam na górnej powiece i tutaj nie szaleję, nie chcę, żeby ten makijaż był za bardzo ciepły, ceglany, chociaż i tak wyszedł dość jesienny. No i jak już rozjaśnię wewnętrzny kącik dolnej powieki, to używam inny kolor, który myślałam, że bardziej podkreśli dolną powiekę. No niestety moim zdaniem wszystko się zlało i wygląda, jakbym nałożyła ten sam kolor co wszędzie. Na ustach już inny kolor, czyli Clarins błyszczyk, który jest jednocześnie genialnym balsamem do ust. Mój ulubiony produkt w ostatnich tygodniach. Na koniec spryskuję całą twarz mgiełką, utrwalaczem z Urban Decay All Nighter, żeby cały makijaż się utrzymał przez wiele, wiele godzin bez względu na temperaturę. Także tak się prezentuje cały makijaż. Podsumujmy to, co się tutaj wydarzyło.
Makijaż już mamy gotowy, pora na podsumowanie dzisiejszego pierwszego wrażenia, można to tak określić. Paleta Naked Heat, czy mnie zachwyciła? Powiem tak, mam mieszane uczucia i tutaj zaczniemy od pozytywów, bo uważam, że paletą się bardzo dobrze pracowało, a raczej cieniami. Bardzo ładnie się blendują i wyglądają estetycznie, świeżo. Nawet maty są delikatnie satynowe, co najbardziej widać po beżowym cieniu, który jest dla mnie za bardzo satynowy, jest wręcz na granicy satyny i perły, a ja uważam, że beżowy cień powinien być całkowicie matowy, aby tą okolicę pod łukiem brwiowym ładnie tak wyczyścić, a takim błyszczącym cieniem, no nie wiem, mi się to przynajmniej nie do końca podoba. Wiem o tym, że są tacy, którzy lubią błysk pod łukiem brwiowym. Ja do tej grupy nie należę, ale wracając do reszty cieni, tak jak powiedziałam, ładnie się rozkładają, rozcierają, świeżo wyglądają, ale ja mam wrażenie, że ja nałożyłam dosłownie dwa cienie. Błysku w zasadzie nie widać. Oczywiście, jeżeli przyjrzymy się blisko, weźmiemy lusterko, to widzimy, że tutaj coś się delikatnie błyszczy na środku powieki. Jak dla mnie to jest bardzo poprawna paleta do codziennego makijażu. Kiedy się spieszymy, chcemy użyć właśnie dwa, góra trzy cienie, sięgamy po tą paletę i szybko, gładko nakładamy cienie na całą powiekę, czy tylko na ruchomą powiekę i lecimy w świat. Jeżeli chcemy się bardziej pobawić i uzyskać jakiś taki bardziej spektakularny efekt, no to myślę, że nie tą paletą, co nie oznacza, że to jest zła paleta. Ja chyba po prostu mam inne oczekiwania do cieni, które po pierwsze są wysokopółkowe, więc nie kosztują mało, a po drugie, no to jest marka Urban Decay i od Urban Decay oczekuję takiej jakości jak przy podkładach, korektorach, błyszczykach, szminkach. Ogólnie to jest bardzo dobra firma, ale mam wrażenie, że cienie coś nie grają, a przynajmniej mi nie wpasują się w moje gusta i preferencje. Myślę, że jeżeli chcecie wykonać Prosty, szybki makijaż codzienny albo wieczorowy, ale też bardzo prosty, no to tak, ale jeżeli oczekujecie czegoś więcej, plus oczekujecie matowego, beżowego cienia, no to nie. Jeszcze jeden produkt, który użyłam w dzisiejszym makijażu z Urban Decay, to utrwalacz. Przed chwilą pokazywałam Wam miniaturkę, a tutaj mam pełnowymiarowe opakowanie, które używam i bardzo, bardzo lubię. Także spray użyty. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się podoba makijaż, co myślicie o palecie Heat z Urban Decay i czy jesteście zadowolone z tej palety, jeżeli ją posiadacie. Czekam na Wasze komentarze. Dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was gorąco.